Welcome guys! Z tej strony Kapitan Price, a to jest kolejny odcinek Minecraftowych modyfikacji. Dzisiejszą modyfikacją jest to modyfikacja The Anvil Mod, y, która nam dodaje, że sobie naprawiamy dowolne przedmioty, y, które mogą się po prostu zniszczyć. Zapraszam do oglądania. Pierwsze, co chcę wam pokazać, jest to, jak kraftuje się ten Anvil, Anvil Block. Yy, znajduje się on tutaj, a kraftuje się go w ten sposób. Bierzemy Iron Ingots, dokładnie to siedem, i ustawiamy je w taki sposób. Powstaje nam Anvil. Gdy już mamy ten nasz Anvil yy, położony w jakimś miejscu, yy, musimy mieć yy, jakiś zużyty przedmiot. Ja mam tutaj dokładnie yy, pięć przedmiotów, które są zużyte i trzy, które za chwilę zużyję. Yy, także yy, najpierw wam pokażę, jak to wszystko funkcjonuje. Yy, gdy mamy taką na przykład, powiedzmy, wooden shovel, to potrzebujemy mieć blok, yy, z którego jest zrobiony jeden blok. W tym przypadku właśnie to jest yy, wooden planks. W przypadku stone'owego będzie cobblestone, w przypadku ironowego iron i tak dalej. Yy, teraz przejdźmy do samego naprawiania. Yy, naprawianie polega na tym, że podchodzicie sobie do tego i naciskacie prawy przycisk myszy. Musicie mieć oczywiście w ręce przedmiot, który chcecie naprawić. Zabrało nam jedną, jednego wooden, wooden planksa stąd, ale to nic nie szkodzi. Teraz naprawmy sobie cobblestone'owy. Znowu jednego. Ironowy, stąd zabrało. Golden. Zabrało jeden. I diamond. Też jeden. Na serio bardzo fajna modyfikacja. Yy, zostają jeszcze trzy rzeczy, które chcę wam pokazać, jak funkcjonują. Zapalniczkę też możemy sobie naprawić. Podchodzimy, potrzebujemy flint jeden. Naciskamy i się naprawia. Łuk się w taki sposób nie niszczy. To chwilkę już. Weźmy sobie tylko strzały.
Dobra. Powiedzmy, że już jest. Troszeczkę zużyty. Klikamy prawy, się naprawia. I tak samo z wędką. Wędkę i łuk naprawiamy za pomocą drewna. Tak a propos. No i właśnie w tym momencie z, zużyłem sobie tą wędkę, łowiąc jedną rybę. I też naprawiamy za pomocą tego się, to, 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 te, tego, tego właśnie. No. Widzicie, zniknęło, naprawiło się. I tyle. Jednakże najfajniejsze w tym modzie jest to, że gdy będziemy mieli zenchantowaną jakiś przedmiot, ja teraz sobie zenchantuję Diamond Sword. Powiedzmy, że na siódmy level i to będzie Knockback jeden, czyli to jest odrzut po prostu. Jakby ktoś nie wiedział. No to też możemy ten przedmiot naprawić, tylko sobie Game Moda wyłączę. I zużyjemy go trochę. Troszeczkę się zużył i możemy go naprawić za pomocą jednego diamentu. Ale co jest najlepsze, nie spadnie nam wtedy, y, to, co, ten enchant, jaki sobie zrobiliśmy. No. I to tyle, co dodaje nam ta modyfikacja. Mam nadzieję, że wam się też spodobała. Y, ja jej na pewno będę używać. No i mm, dzięki za obejrzenie filmiku. Jeśli filmik się podobał, to subskrybuj. Jeśli się tak spodobał, że, że fajnie spodobał, to zalajkuj i subskrybuj. I widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.